W dzisiejszym filmie pomogę Ci przejść z gościa, który chce coś zrobić, myśli sobie, w końcu to zrobię, ale wstrzymuje się i nagle myśli sobie, chyba jednak nie, a co jak pójdzie źle, a co jak ludzie będą się ze mnie śmiać, a co jak to się stanie, a co jak <laughs> mama mnie z domu wyrzuci. Do gościa, który albo nie myśli wcale i po prostu robi to, co ma robić, albo myśli same pozytywne myśli w swojej głowie. Myślenie za dużo często ma naprawdę wiele negatywnych skutków, na przykład takich jak, że nie jesteśmy w stanie zrobić tego, czego naprawdę chcemy zrobić, z tego powodu, że właśnie za dużo myślimy. Boimy się nieznanego i to kompletnie normalne, bo każdy boi się nieznanego. Ale myślenie i to, co dzieje się w naszych głowach, jesteśmy w stanie nie dość, że kontrolować, to jeszcze ma to chyba największy wpływ na to, jak się czujemy. Jeśli jesteś tutaj nowy, to ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem. A w dzisiejszym filmie powiem Ci o tym, jak możesz przestać myśleć za dużo. Więc już bez zbędnego gadania zaczynajmy. No więc pierwszą rzeczą, która pomogła mi z moim myśleniem za dużo, jest oczywiście medytacja. Szczególnie medytacja, bo co medytacja robi, to trenuje Twoją umiejętność uważności. O co chodzi, to uważność to nie po prostu posiadanie zeru myśli w głowie, bo to by nie wymagało kompletnie tej umiejętności uważności. Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu sprzedaży i na przykład sprzedajesz komuś, nie wiem, powiedzmy coaching, nie? I ta osoba wchodzi na spotkanie, pyta się, ok, jak to wygląda, pyta się, nie wiem, zadaje ci 3 pytania, odpowiadasz na nie i od razu, dobra, kupuję. I czy to wymagało umiejętności, czy raczej nie? No raczej nie, nie? Kiedyś słyszałem taki cytat jak sprzedaż zaczyna się w momencie, w którym powiedzą nie. I to naprawdę świetnie ilustruje właśnie to, że umiejętność uważności to nie po prostu posiadanie zeru myśli w głowie. Więc czym jest uważność? Uważność to umiejętność powracania do obecnego momentu cały czas tak właściwie. Więc w jaki sposób medytacja tutaj pomaga? No, medytacja polega na tym, że skupiasz się na jednej rzeczy naraz i co się dzieje, to twoje myśli cię w końcu rozproszą, no i później po prostu wracasz do obecnego momentu. No więc teraz jak możesz zacząć medytować? Mianowicie bardzo, bardzo prosto. Ma to 4 dosłownie kroki. Pierwszym z nich jest skupienie się na obecnym momencie, czyli po prostu siadasz sobie i skupiasz się na swoim oddechu. Drugą rzeczą, co się stanie, to dostaniesz jakąś myśl, zaczniesz myśleć na przykład, później co się stanie, to zauważysz tą myśl, czyli będziesz na przykład myślał, ok, czemu ja myślę o tym, co będę miał dzisiaj na obiad albo o czymś innym. I później czwartym krokiem jest wrócenie do obecnego momentu. I to jest takie jedno powtórzenie dla twojego mózgu. Drugą rzeczą jest to, żebyś oddychał głęboko i skupił się na swoim oddechu, gdy zaczynasz myśleć za dużo. I gdy właśnie zaczynasz mieć takie myśli, to musisz zacząć oddychać głęboko. Weź bardzo głęboki oddech do swojego brzucha i postaraj się tak rozluźnić swoje ciało, rozluźnić swoje mięśnie i dzięki temu pozbędziesz się większości tych myśli. Ale co ja lubię robić jeszcze, to taki podwójny, i to jest ogólnie bardzo, bardzo dobre na uspokojenie emocji i myśli. O co w nim chodzi, to najpierw robisz jeden taki bardzo głęboki oddech, który bierzesz aż do momentu, w którym nie możesz już wziąć więcej powietrza. I później co robisz, to zatrzymujesz się tak na pół sekundy i bierzesz jeszcze jeden oddech, który pozwoli ci tak zapełnić te płuca do 100%. Więc zróbmy jeden taki oddech.
I zauważysz, że całe twoje ciało, cały twój umysł i wszystko w ogóle tak się uspokoiło. I dokładnie od tego chcemy. Trzecią rzeczą, żeby pokonać myślenie za dużo, jest oczywiście zrobienie tego, czego się boisz, albo to, o czym myślisz za dużo. Więc opowiem tutaj pewną historię, która się mi wczoraj przydarzyła. No więc ja często po prostu podchodzę do byle jakichś dziewczyn i po prostu pytam o Instagrama czy coś. No i co się wczoraj stało, to były dwie takie ładne i chciałem do nich podejść, ale stwierdziłem, że nie. No i minęliśmy się, nie? I co się stało, to zdenerwowałem się na siebie i co zrobiłem, to wszedłem do szkoły, poszedłem trochę w lewo, zobaczyłem jakąś dziewczynę i po prostu zamiast iść po schodach, bo miałem iść na górę, to podszedłem do niej i zapytałem o Instagrama. I później co się stało, to byłem w klasie i myślałem sobie, czy ja to zrobiłem, bo to zrobiłem to tak szybko, że nie byłem w stanie powiedzieć, czy faktycznie to zrobiłem. Więc gdy za dużo myślisz, to po prostu polecam zrobić to, co masz zrobić, wyłączyć swój mózg i iść to zrobić i tyle. Bo skoro chcesz to zrobić, to wiesz, że to jest dobra decyzja, więc wiesz, że twój mózg mówi ci rzeczy, które ci nie sprzyjają, więc dlaczego byś go posłuchał? Im więcej będziesz myślał, no to tym dłużej będziesz zwlekał z tym, nie? I ostatnim punktem, który pomógł mi myśleć za dużo, jest wymuszanie pozytywnych myśli, gdy zaczniesz za dużo myśleć. Powiedzmy, że chcesz podejść do jakiejś dziewczyny i zagadać do niej, ale na przykład zatrzymujesz się na chwilę i myślisz sobie, o, no boję się. I nagle myślisz sobie, a co jeśli ma chłopaka, a co jeśli ktoś mnie pobije, a co jeśli to się stanie? Co się dzieje, to twój mózg zaczyna ci wgrywać ten taki negatywny scenariusz do twojej głowy. I teraz jakbyś podszedł do niej, to wyobraź sobie, jaką energię miałbyś, gdy do niej podejdziesz. No taką dziwną, nie? A teraz wyobraź sobie, jakbyś na przykład wyobraził sobie siebie, który ma już na przykład dwie dziewczyny, które są bardzo, bardzo ładne i tak właściwie masz wszystko, czego chciałeś w życiu. I teraz z jaką energią do niej podejdziesz? I teraz jak będzie wyglądała wasza konwersacja? O wiele lepiej, nie? Bo już podchodzisz tam, jakbyś już miał jej numer, jakbyś już miał jej Instagrama. Więc nie pozwól, żeby twój mózg cię pokonał. Nie pozwól, żeby twój mózg sprawił, że nie zrobisz tego, czego chcesz. Jeśli ten film ci w jakiś sposób pomógł, możesz zostawić łapkę w górę i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób. Najlepszym momentem na zmienienie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.